A jak włączę oświetlenie?
Lepiej już, pa. Widać to już. Już widać coś, nie?
Witamy 40 tysięcy prawdziwych widzów.
Ej,
Witamy
Witamy, witamy.
ale nie widać nawet liter.
na czymś, co się dzieje na żywo.
Nie widać nawet liter, stary.
No nie widać. Masz jakiś pomysł?
Latarkę jakbyśmy mieli, kurwa.
Może być latarka?
No może być.
Podpalamy dalej.
Z telefonu może swojego puszczę czy coś.
O, nie?
Zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Tu by musiał być...
Potem ci damy ładowarkę jak coś.
Patrzcie, byśmy musieli świecami jakoś robić tu.
Tak jak... Ła!
Co ty robisz?
O!
Kurwa, zawału mam dostać?
Świeczki gasą.
Ale dym.
Co, coś takiego byśmy musieli zrobić na górze?
Kurwa.
Świeczki może na tablicy położymy, patrz.
A i tak byś nagrywał, nie?
Co no, ja mam 39%.
A ty ile masz baterii?
Ja postawię świeczki na tablicę, co? O, zobacz, widać już, patrz. Powinniśmy tak te świece ułożyć, patrz.
No.
Ja pierdolę.
Co tu się dzieje, no?
Mam gorąco.
10 minut.
Wycisz telefon, nie?
Co?
Wycisz telefon, jak mówisz.
Co tu się dzieje, ja pierdolę. Widać już to?
Kurde, źle. Nie wiem, jak to ułożyć.
O, tak musimy zrobić, ale będzie widać, że to się porusza chociaż.
Jeszcze 10 minut.
Zobacz, ile świeczek się zmarnuje.
A już posłuchaj trochę. Nie, to nie od... Kurde. O wiele ciężej jest, nie?
Ty się czujesz najbezpieczniej, nie?
Co?
Ty się najbezpieczniej czujesz.
Trochę tak, ale to tam chuj.
Tak jakby w górze była, ale? Tak jakby była, ale? Tu gdzieś. Czaisz, ej. Daj tu, weź tu krzesełko, le? I postaw je tu. Ej, tu postawił krzesełko. Niech to krzesełko tu koło mnie postawi.
Dobra.
Daj tą świeczkę. Ja pierdolę, czuję się jakbym, nie wiem, miał zaraz.
Czekaj, mam pomysł. Mam pomysł szybki.
Daj tu. I tu kamerę. Daj kamerę. Jo, ale niech sięgnie mi kamera, ja pierdolę. Daj to mieszanki pokazać. Widać coś? Widać, po!
Zobacz.
Widać w chuj. Ja pierdolę.
Ło, witamy. Dziękujemy wszystkim, że jesteście z nami.
135 tysięcy osób.
Dziękujemy za subskrypcję. Liczcie na to.
To masz coś.
Mucha chodzi.
Pójdź tam.
Trzymajcie kciuki, aby było w porządku. Jeszcze 8 minut i zaczynamy przywoływać 4 duchy.
A za 8 minut nam się świeczki wypalą.
Nie wypalą się. Chcemy przyzwać Tadeusza Mucharskiego, wujka Małysza, Zbigniewa Wodeckiego, Piotra Łuszcza, czyli Magika i Lecha Kaczyńskiego. Co stało się w Smoleńsku? Oby tu nie było żadnego zamachu. Mamy obstawę za oknem, liczę na chłopaków. Jest rewa, nie?
A nie, Boże, stworzył to zawsze przy nas tu i rano wieczorem, zawsze tu 300%, 155 tysięcy osób.
Mnie serce aż kuje.
Jezu, co się dzieje, ale...
Trzymaj kciuki, już milczmy, milczmy już. Pytania, jakie musimy przygotować. Skąd jesteś? Ile masz lat? Ilu was jest? Skąd pochodzisz najważniejsze jest, nie? Czy jakie?
Nie, najważniejsze jest ja masz lat, bo demony mają zero.
My zebrani tutaj.
Zebrani tutaj przywołujemy ducha, imię, nazwisko. Potem pytanie, czy zezwalasz na swoją obecność.
Nie trój mi dupy teraz, Małysz.
Ten mi cały czas gada nawet w ostateczności. Nawet truje mi pupę. Dzięki za 50 zł na superczacie. Witamy. My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha. Duchu, jeżeli jest. Jak to się nazywa? Kieliszek?
Co? To? To jest... Na kompie to połóż. Żeby to się nie podpaliło.
Kurwa, jak chcesz jeszcze wódki w moim życiu napić do chuja.
<laughs> Ja też.
Ja pierdolę.
Ja też.
Ja chcę jeszcze kociołki z Danielem wypić.
Kurwa.
A ktoś musi coś zapisywać.
Trzymaj kciuki.
Piona, nie? Ktoś musi coś zapisywać, miało tak być.
Piona, piona.
No dobra, nie będzie już zapisywania niestety.
Jeszcze 5 minut. 5 minut do przywoływania.
Jezus, jaka atmosfera. Ej.
Tablica zaczyna dymić. Nie wiem, czy to widać na streamie.
Nie, ja chyba dmuchnąłem, sorry.
Dmuchnął, <laughs> Jezu, dmuchnął.
Ja pierdolę!
Dwie.
No nie, sorry, na pewno dmuchnąłem. I tak akurat się nachyliłem.
Mam już się posunąć mi, dobra?
Czekaj.
Tak czy inaczej.
Ale nie mam miejsc.
Daj sobie ja spróbuję.
Spróbuj. Gdzie to jest?
On mi serce napieprza.
Mi nic nie mów. Ja wierzę w to, a ty?
Postaramy się rozłożyć czasowo 15 minut na jednego ducha. Chcemy, aby ten spektakl przywoływania duchów trwał przez godzinę. Pierwszą osobą, którą będziemy chcieli przywołać, będzie Lech Kaczyński. Więc trzymajcie kciuki. Witamy 50 tysięcy osób z całego kraju, z całego świata.
Ja pierdolę. Witamy, witamy.
Angielskiego nie umiem. Welcome all people from here, European world. Kosmos też fajny. Cześć ludzie.
Hello!
4 minuty.
Chciałbym, żeby już było po.
No bez kitu, kurwa.
Tak jakby coś pierdolęło w okno.
Ja bez kitu też, kurwa.
Obsrałbym się.
Jesteśmy sami. Tam są śmiechy.
A tu jest atmosfera grozy.
O Jezu.
Kurwa, co za muza.
<laughs>
Jeżeli przeżyjemy do 24, potem zaczynamy drunk streama i lecimy po 100 godzin pobicia rekordu w naszym kraju.
Oczywiście wieczorkiem, jeżeli się uda, to wychodzimy na 2 godziny.
3 minuty. To potem. Nie dmuchamy, tylko ja mówię, tak? Jak się umawiamy?
Mhm, tylko ty tylko mówisz, a ja trzymam pistolet.
Jednego ducha wywołujemy. Ile? 6 razy? Jest, nie 6.
Cztery razy.
4 razy wywołujemy każdego z ducha pojedynczo. A jak się nie uda,
No to koniec, to znaczy, że...
to kończymy.
No.
No i mamy, bo co dalej, no.
Nie będziemy na pewno duchów namawiać. Zostały 2 minuty. Co my robimy?
<laughs> Jesteśmy pojebani. Ja się boję, nie?
Nie, nie mów, nie mów.
Daj mi się napić.
No właśnie chcę, dam ci zaraz. Po łyku weźmiemy, bo jest mało.
Nie wiem. Nie teraz, ludzie, nie teraz.
Nie teraz, krzyknij.
Nie teraz!
Zaczynamy! Minuta, czaisz? Ostatnia minuta teraz będzie. Wyłączamy muzykę, wyłączamy donaty.
Zostały 2 minuty. No.
Jest adrenalina, nie?
No.
Dobrze, że jestem tam. Ja to sam bym był z tobą, ja bym się osrał. Minuta.
Małysz! Kurwa, twoje krówki!
O ja. <laughs>
Sonia jeszcze przyszła.
Sonia, połóż! Sonia jak się boi!
No.
Gosia przyszła.
Nie, nie przyjdzie on cię ciszej.
Słyszałem chłód na plecach, więc chuj.
1 minuta, powaga.
Miała być taka cisza, a jest głośno. Krzyknij mi tutaj.
Nie, już się zaczynamy zaraz. Jak to też trzymasz, mniej wygodnie będzie bardzo.
No tak, będzie jedną ręką. Jedną ręką chyba może.
Nie, dwoma robimy.
Dobra.
Bóg z wami, lecimy. My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha. Duchu, jeżeli jesteś, daj nam jakiś znak lub porusz kieliszkiem. Wzywamy ducha Lecha Kaczyńskiego. My zebrani tutaj przywołujemy ducha Lecha Kaczyńskiego. Jeżeli jesteś, proszę, daj nam jakiś znak.
My zebrani tutaj przywołujemy ducha Lecha Kaczyńskiego. Duchu, jeżeli jesteś, daj nam jakiś znak lub porusz kieliszkiem. My zebrani tutaj przywołujemy ducha Lecha Kaczyńskiego. Jeżeli jesteś, daj nam jakiś znak lub porusz kieliszkiem. Duch nie odpowiada. Kolejnego. O Boże, już przestraszony jestem. My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha wujka Tadeusza Mucharskiego. Duchu, jeżeli jesteś, daj nam jakiś znak lub porusz kieliszkiem. My zebrani tutaj przywołujemy ducha Tadeusza Mucharskiego. Jeżeli jesteś, daj nam jakiś znak lub porusz kieliszkiem. My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Tadeusza Mucharskiego. Jeżeli tu jesteś, daj nam jakiś znak. Czekamy. My zebrani tutaj ostatni raz przywołujemy do rozmowy ducha Tadeusza Mucharskiego. Jeżeli tu jesteś, porusz kieliszkiem lub daj jakiś inny znak. My zebrani tutaj wzywamy trzeciego ducha, Ciebie, Zbigniewie Wodecki. Jeżeli tu jesteś, daj nam jakiś znak lub porusz kieliszkiem. My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Zbigniewa Wodeckiego. Jeżeli tu jesteś, daj nam jakiś znak lub porusz tym oto kieliszkiem, który trzymamy. Nic. Totalna cisza.
Ostatnia cisza chłopcy.
My zebrani tutaj przywołujemy ducha Zbigniewa Wodeckiego. Jeżeli tu jesteś, daj nam jakiś znak lub porusz kieliszkiem.
Nic, cisza.
Wezwiemy jeszcze ostatniego ducha i podsumujemy i spróbujemy chyba jeszcze raz. Zobaczymy. Być może jakiś laptop zapalony, ale nie będzie kamery wtedy.
No.
Za chwilę pomyślimy. Skupmy się. Kurde, nie mogę dmuchać, za dużo mam powietrza.
No właśnie.
My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Piotra Łuszcza, zwanego jako Magik. Piotrze, jeżeli tutaj jesteś, daj nam jakiś znak lub porusz kieliszkiem. My zebrani tutaj przywołujemy ducha Piotra Łuszcza. Jeżeli jesteś, daj nam jakikolwiek znak. My zebrani tutaj przywołujemy do rozmowy ducha Piotra Łuszcza, zwanego Magikiem. Jeśli jesteś tutaj, daj nam jakikolwiek znak lub porusz kieliszkiem. A jeżeli nic się nie dzieje?
Nie wiem, może jeszcze powiem, że żegnamy wszystkie duchy. Co? No może już nie.
Dokładnie. Przepraszamy, że zakłócamy wam spokój wszystkim duchom, Lechu Kaczyńskiemu, Tadeuszu Mucharskiemu, Zbigniewowi Wodeckiemu i Piotrowi Łuszczowi. Spoczywajcie w pokoju. Amen. Puszczamy?
Poczekamy chwilę, co? Jakie to są nerwy, no dobra, puszczamy. 3, 4. Nikomu nic się nie stało. Mam dreszcze, jakbym się kurwa miał zesrać w gacie, ludzie.
Kurwa, jak się spociłem, ja pierdolę.
Ludzie.
Gorzej niż na treningu.
Co robimy teraz?
Nie wiem, o kurwa, mi się zdaje, że są bójdy jakieś, kurwa. Nie?
Nie wiem. Się ręce.
Może spróbuję sam, co?
Jesteś pewny?
Chuj.
Będzie o.
Spróbuj, ale na poważnie to weź do siebie, tak?
Mhm. My zebrani tutaj wzywamy ducha Tadeusza Mucharskiego. Jeżeli jesteś, daj nam jakiś znak lub porusz kieliszkiem. My zebrani tutaj wzywamy ducha Tadeusza Mucharskiego. Jeżeli jesteś tutaj, porusz kieliszkiem.
Przepraszam wszystkie duchy, które zostały wezwane. Tadeuszu Mucharski. Kończymy. Jakie to są nerwy, ludzie.
Bez kitu, kurwa, jego mam.
Ja już myślałem, że coś się stanie. Nie?
No też, przecież ja pierdolę.
Ludzie to są bójdy.
Ale była próba, była.
Nie, nie naśmiewajmy się z tego, bo czy bójda, czy nie, wiesz, bo to są osoby, duchy, czy jak to tam zwą się, to jest 100 razy mądrzejsze od nas, nie, czy tam coś.
No nie, nie, nie. Mhm.
Miejmy nadzieję, że naprawdę się nic nie działo, nie, bo
Jak w nocy coś się stanie, nie? Dobra, no to koniec, zapalamy światło. Kamera na miejsce, gasimy świecę. I tyle.